I raz, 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 raz. Nie wiem, dlaczego kamera wskazuje odwrotnie. Się obróciła. Będę musiał obrócić sobie ekran. Jesteśmy z powrotem. Dzisiaj na momencik dosłownie, chwilka czasu, żeby coś ruszyć do przodu, żeby nie stać w miejscu, bo pewnie znowu mógłbym sobie odpuścić na tam kilka dni i wrócić, ale takie dobre były te rękawiczki, a w końcu pękły. No też nic nie trwa wiecznie, ale w porównaniu do takich zwykłych, chyba najtańszych powiedzmy gumowych rękawiczek, to te są naprawdę bardzo, bardzo fajne. Przynajmniej na prawą, no już też są dość starawe i tak naprawdę bardzo długo leżały, więc ta guma też już nie jest pewnie taka, jak powinna być, ale jak chodzi o jakość pracy w tych rękawiczkach, to naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Taka delikatnie grubsza guma, chropowata, z takimi wypustkami antypoślizgowymi i co najważniejsze, nie jest to w sumie taka niby jednorazowa rękawiczka, ale naprawdę można jej kilkukrotnie użyć i ciężko ją w sumie rozerwać. W sensie, może nie ciężko, ale może bardziej tak, nie tak łatwo ją rozerwać. Gdy gdzieś się tam grzebie, gmera i nie wiadomo co robi, to powiedzmy, że będę musiał te szpilki chyba też powykręcać do sedna. Powiedzmy, że nie jest tak jak tradycyjna, taka zwykła, najtańsza rękawiczka gumowa, że zahaczymy, ona od razu się pęka i się rozrywa, tylko normalnie ta tak jakby wbije się coś w tą rękawiczkę, można to wyjąć i swobodnie zostaje, powiedzmy, taka mała dziurka, ona się, ta rękawiczka momentalnie nie targa, więc no, całkiem spoczko. A więc co dzisiaj? Kilka obrotów tym kołem, czy tam wałem w celu zblokowania sobie tutaj skrzyni na tym wieńcu. O tam, tak długo aż trafię w otwór. Myślę, że ewentualnie zdjęcie tej pokrywy, która tutaj w sumie służy chyba nawet jako też mocowanie wałków, zamiast takich tradycyjnych, bym powiedział, panewek, tak, tutaj górnych. To jest to chyba wszystko w takiej jednej płycie, więc to myślę dwa. Zdjęcie sobie napinacza i ewentualnie pozaznaczanie łańcucha, jak on jest i jak on był, bo blokady do łańcuszka chyba nie znajdę, tak mi się wydaje, więc nie pozostaje nic innego, jak zostawić to, jak ewentualnie go wymienić albo spróbować jakkolwiek go zblokować. I druga rzecz jest, jeszcze jedna rzecz jest taka, że tutaj powinien być numer seryjny silnika. Jest to tam już zachlapane olejem, więc powinno być zakonserwowane, ale na tyle brzydkie i skorodowane już chyba też, albo takie wypalone od temperatury, że nie wiem, czy uda się przeczytać, co tam jest. Więc no, dobra, zabieram się do pracy. Pierwsze co, blokada z wieńca, więc kilka obrotów tutaj. Dobra, sprawdźmy, czy uda się tam coś zadziałać w tym kierunku, żeby to wciść.
Tu jest taka szczelinka, nie wiem, czy ją będzie widać z nagrania. Może odsunę sobie troszkę lampę, ewentualnie tam w ten sposób. Szczelinka, w którą jeśli się poświeci, to widać tą całą blokadę, ale powiem szczerze, że chyba otworu tam jeszcze też żadnego nie widzę, żeby móc wsadzić blokadę, więc kręcę dalej. Sprawdźmy jeszcze jeden obrót, ponieważ gdzieś tutaj się powinno to zgrywać z tą górną blokadą. Jeszcze troszkę. Może troszkę przejechałem, ale nawet jeśli jakby to zblokować. Zrobię sobie jeszcze pół obrotu. Nic, dobra, zrobię jeszcze jedno kółko. No nie widzę jeszcze tutaj żadnego otworu. Zróbmy jeszcze malutki obrót. Dobra, no coś tu jest moim zdaniem nie tak. Zrobiłem już ze 3 obroty silnikiem i nadal nie ma nigdzie tak jakby blokady. Nie wiem dlaczego ta blokada się tutaj nie pojawia z żadnej ze stron, więc kręcę dalej. No mam nadzieję, że w końcu gdzieś na nią trafię. Zróbmy jeszcze jeden obrót. Oho, chyba to jest to w mordę jeża. Delikatnie do tyłu. Nie wiem, czy będzie widać. Aż ściągnę kamerę, żeby wam pokazać. To powinno być to. Delikatnie bym musiał cofnąć i wpasować sobie blokadę. Także no. Troszeczkę przesadziłem już. Właśnie to jest to. Pół włosa w jedną, pół włosa w drugą. <laughs> I co, znowu przesadziłem? Nie może być. Ja pitole. Znowu w drugą. Brr. Brr. I przesadziłem. Już widzę, że przesadziłem. To jest takie dosłownie muśnięcie tego, muśnięcie. Sprawdźmy, a i tak chyba jestem już za daleko. Masakra jakaś z tymi lampkami. Mam taką małą lampkę 10-watową. Komuś wziąłbym znowu. Co? Nie wchodzi. No nie wchodzi. Sprawdźmy młoteczkiem delikatnie, może uda się to przesunąć i wbić. Kwestia jest też tego, że ja bym nie chciał po prostu tego nabijać, nie? Dobra, to sobie to tu. Powiedzmy, że to weszło. Powiedzmy, że weszło. Sprawdźmy, czy da się ruszyć wałem. Kurwa mać, obrócił mi się, czyli nie weszło.
Robi się to powoli, nawet bym powiedział irytujące. Przeskakiwanie. Opa. Ło, ale mi to uciekło i to strasznie. Strasznie mi to uciekło. Opa, sprawdźmy. No cóż, tak do skutku, no. Nie pozostaje nic innego jak do skutku. Po prostu cały czas ruszać, sprawdzać i wycelować. Bardzo mi to uciekło, bym powiedział. Bardzo. Jeszcze odrobinkę. Mogłem przesadzić już. Ewidentnie przesadziłem. Powinno wejść. Mam taką nadzieję. Nie, jeśli zbliżę, będzie to widać. O. Powinno być. Dobiję delikatnie młoteczkiem, chociaż nie powinno się to już w ogóle ruszyć, ale w razie czego delikatnie młotkiem sprawdzamy, czy się rusza. Aż słychać, jak dosłownie dobija to do całego koła, więc wał powinien być sztywniutko i powinna mi wejść blokada również u góry na rozrząd. Grzechotka. No i faktycznie siedzi ani w jedną, ani w drugą, więc udało się. Udało się, najważniejsze, czyli blokada na dolnym zamontowana. Sprawdźmy, czy wejdzie górna, czy jest rozrząd równiutko ustawiony. Szósteczka, nie, chyba ósemeczka, przepraszam. Ósemeczka. Też chyba nie tak, bo blokada rozrządu, o ile się nie mylę, jest, a nie tu. Więc co z tego, że to weszło tam, u góry mi się to nie pokrywa w ogóle. W ogóle. Jaśnie, panie. I co teraz, kurwa mać? Aż mi się gorąco zrobiło, kuźwa. Czyżby ten rozrząd był aż tak źle poskładany, że po prostu te blokady w ogóle nie będą ze sobą współgrały, czy jak? Bo nie wiem. Nie wiem, co mam teraz zrobić. Czy odpiąć dół, zrobić, ale ile ja zrobię? Czy co, że jak zrobię jeszcze jakiś obrót, dwa, to zgra mi się ta część i tamta? Że dopiero wtedy będzie pierwszy tłok w pozycji górnej, tak? Na tej zasadzie. No tak chyba powinno być, że brakuje mi jeszcze jakiegoś obrotu, że to się pojawiło tam, że tam jest blokada zamocowana, wcale nie oznacza się, że silnik jest w tej pozycji, w której powinien być, więc powinienem to wyjąć i jeszcze zrobić jakiś obrót. Tak też właśnie zrobię, że się cieszyłem, przedwcześnie się zacząłem cieszyć. Wcześniej zacząłem się cieszyć, także dobra. Nic, kręcę dalej, no. Nie pozostało nic innego. Sprawdźmy, czy gdzieś widać tę blokadę. Jeszcze troszkę obrócę. Tutaj jeszcze brakuje. Nie, nie ma blokady, więc jeszcze jeden obrót pełny.
Jeszcze nie widać. Jeszcze jeden obrót. Dobra. Tutaj w sumie prawie powiedzmy, że jest, ale wydaje mi się, że właśnie się również pokazała blokada z tej strony i ona tam jest. Widzę ją, więc spróbuję sobie włożyć tę blokadę. Poświecić sobie tam troszeczkę bliżej. No i powiedzmy, że chyba weszło. Sprawdźmy to młoteczkiem. Tak, jest tam jakiś opór i to słychać. Teraz blokada górna. Wydaje mi się, że ta blokada również weszła, chociaż mam tam słaby dostęp i słabą widoczność, to mimo wszystko spróbuję sobie tam jakoś poświecić. Od tej strony było widać, że ona gdzieś tam... Jeszcze mi pęknie ta żarówka zaraz i wpadnie tam, gdzie nie powinna. Damy sobie to światełko tu w ten sposób. Przecież wydaje mi się, że mimo to powinna ta blokada wejść do samego końca, więc że nie powinna ona tak luźno, jak ona jest. Że powinna wejść do samego końca. Spróbuję sobie delikatnie ruszyć, chociaż ono tutaj chyba to tak jest, szczerze mówiąc, bo wchodzi dość głęboko mimo to. Także powiedzmy, że nie wiem, czy tak można zrobić na słowo honoru, ale tak, wydaje mi się, że wchodzi ona w głowicę. Więc tak, dość głęboko, więc powinna wejść. Sprawdzę, czy kamerą będzie coś więcej widać. Gdzie ja to uchwyciłem sobie. Nie z tej strony, nie z tej, z tej strony. O, nie wiem, czy tam będzie widać, jak się to rusza. Wychodzi z głowicy i wsuwa się w głowicę. Wsuwa się w głowicę. Ja sobie jeszcze wyjmę. Też ta głowica tam jest wklęsła, więc też tego nie będzie widać, bo chciałem sobie porównać odtąd dotąd, jak głęboko ona się wsuwa, ale głowica jest nieregularnego kształtu, w sensie tu jest wklęsła, więc to też nie jest żaden odnośnik, powiedziałbym. No ale cóż, dobra, to tutaj mamy w ten sposób zblokowane. Jeszcze zostało mi założyć blokadę tam, kolejną blokadę na tym. Ta blokada generalnie, z tego co się zorientowałem, to ta blokada jest od tego, żeby zblokować wieniec na takiej zasadzie, że wtedy można rozrząd wyjąć, bo ta blokada służy nam do tego, żeby móc zdemontować koło pasowe tutaj z wału. Wydaje mi się, że ona jest na wale. I odkręcić sobie swobodnie tą śrubę, ponieważ pod tym kołem znajduje się pompa wody. Więc jest to o tyle problematyczne właśnie, że powinno to być zrobione w ten sposób. Ale ja sobie na razie założę tylko tę blokadę i ewentualnie rozkręcę sobie górę. Tak, żebym wiedział już i mógł sobie coś przeczyścić i pozaznaczać na łańcuchu i na innych podzespołach. Damy sobie to na razie tak. I to wchodzi tutaj.
w śruby mocujące rozrusznik. Dobra, jakieś śrubki sobie muszę zorganizować nakrętkami, tak żebym mógł sobie to przełożyć. Troszeczkę za długie będą te śruby mimo wszystko. Te znowu mogą być za krótkie. No tak na styk bym powiedział, że mogłyby mi to złapać, a może nawet i odwrotnie by było lepiej, ale czy ja mam nakrętki do takich śrub? Czy ja mam nakrętki do takich śrub? No, za długie niestety są te śrubki. Chciałem wykorzystać grubsze śruby, mocniejsze, ale są za długie, więc jeszcze raz szukamy czegoś. Ta może być też za długa. Jedną bym miał, jedną zorganizowałem, jeszcze jedna. Druga. I krętkę. Dobra, blokada trzecia jest zamontowana. Zaraz sobie sprawdzę kamerą, czy w ogóle mi to weszło w taki sposób, jak powinno. Bo ja osobiście tego nie widzę, ale z tego co widzę, to blokada siadła tak jak powinna być. Cóż, mogę przystępować do demontażu tak samo, no, do demontażu napinacza łańcuszka i do demontażu tej pokrywy zaworów. W sumie to jest pokrywa zaworowa, jakby nie było tak dokładnie, pokrywy zaworowej. Także do dzieła. Działamy sobie pomalutku. Nie mam odkurzacza, bo bym sobie to wszystko tutaj wciągnął, tak żeby nic tutaj nie było, bo proszę bardzo, kawałeczki choinki się tutaj znajdują. Więc tyle. Dobra, zacznę sobie od wykręcania czterech tych wszystkich śrub tutaj, które są od mocowania wtrysku. Ta szpileczka jest krzywa. Już po tym jak się wykręca, będę się jej musiał przyjrzeć, bo albo jest krzywo wkręcona i jest uszkodzona. Nie. Ona jest krzywa, to jest w ogóle cięte chyba z tej strony albo poważnie uszkodzone. Także ta na bok. Muszę pamiętać, że potrzebuję sobie zamówić kilka sztuk, żeby później sprawdzić w razie czego, jakby była któraś uszkodzona, to wówczas sobie ją wymienić. To też nie jest kwestia pewnie wymiany wszystkiego od A do Z, tylko kwestia bardziej wymiany niezbędnego. Jest prawdopodobieństwo, że dzisiaj nie zdążę o wiele więcej zrobić, bo niestety, ale kończy mi się Benzyna w agregacie. Niestety. Pytanie, czy ja to zdemontuję. Nie zdemontuję tego, nie demontując paska napinacza. Więc dobra, napinacz leci. Ewentualnie się będę martwił <laughs> później. Niestety ten napinacz jest bez blokady. Jest on olejowy. Powierzchnia jego nie wydaje się być jakaś, chociaż jest przetarta. Nic no, może uda się go wymienić, a może trzeba będzie go zregenerować. Zobaczymy, co da się z tym zrobić. Więc na razie to na bok. Co my tutaj mamy? Zaznaczone na żółto, więc z boku zaznaczone na żółto, więc nie jest to de facto centralnie na wprost. Nie wiem, czy to jest właśnie kwestia napięcia tego, czy jak, ale policzymy sobie, ile jest oczek. Jest tak, jedno oczko, drugie, trzecie, czwarte, piąte, szóste i siódme. Między żółtymi kropkami jest 7 oczek. Powiedzmy, że zapiszemy sobie gdzieś 7 oczek. Tak? Ta jest bezpośrednio tutaj. A ta jest tu. Tak? Tak to widzę. Tak to widzę, tak to musi być. Nie ma wątpliwości. No dobra, co ja tutaj dalej mogę zrobić? Zrzucić sobie pokrywę zaworów. Lecimy z tematem, bo to myślę będzie dzisiaj na tyle. Pokrywa zaworów, zostawimy sobie łańcuch jeszcze i przyjdę jutro ewentualnie i już będę demontował rozrząd, bo robi mi się ciemno, dokupić benzyny do agregatu i wtedy już na pewniaczka działać dalej. Tu już widzę, śruby dwie zostały zdemontowane, ale to są te dwie długie, które idą pewnie od kolektora ssącego. No, najważniejsze będę sobie musiał później posprawdzać siły, z jakimi co i jak dokręcać. To będzie bardzo istotne, bo myślę, że tutaj trzeba będzie akurat na to zwrócić szczególną uwagę. Ja sobie może poluzuję te nakrętki. O! Podniosło się. Podniosło. Mam nadzieję, że uda mi się to delikatnie wszystko dźwignąć. O, tak żeby się to nie ruszyło.
Zostały mi tu dwa znaki na obudowie, jeżeli chodzi o łańcuszek. Nie jestem z tego powodu zadowolony, czy tam zachwycony. Było to, czy jest to na taki ala silikon przyklejone. W układzie wydają się być całkiem spoko na tej podkładce, czy na tej pokrywie, więc to powiedzmy, że zostanie tak jak jest. To do czyszczenia. To do czyszczenia. Szpilka nie przekrzywiła. A ja sobie jeszcze co? Chciałbym sobie jeszcze sprawdzić. Chciałbym sobie sprawdzić, czy są tu jakieś znaczniki, jeżeli chodzi o te wałeczki, żeby te wałeczki no, były ustawione tak jak były, nie? Tak jak są, żeby nie było później żadnej lipy, żeby nie było żadnej lipy. I żeby to było tak jak powinno być. Powiedz, żeby to było tak jak powinno być. Ja miałem w ogóle sobie zrzucić pewnie najpierw pasek rozrządu, a dopiero później ściągać pokrywę. No ale jak się coś robi pierwszy raz, to też nie można oczekiwać, że zaraz zrobię wszystko w takiej kolejności, jak to powinno być. Więc no cóż, pewne rzeczy trzeba sobie na początku wybaczyć. Tak jak mówię, wybaczyć i po prostu powolutku robić to tak, jak powinno to być, czy tak jak uważam, że powinno to być. Silikony, nie silikony. Dobra, co my tu dalej mamy? No tak jak mówię, no. Z tymi wałkami to później może być problem. Może być później problem. Bo co ja sobie mogę zaznaczyć, że co? Że napisami tutaj do góry, że te krzywki będę musiał później widzieć, że te krzywki tam, te we w te. Muszą być jakieś znaczniki. To jest 100%, a nie wierzę, że to jest ten kawałeczek farby między jednym a drugim, przynajmniej na jednym, żeby był jakikolwiek znaczek, jakakolwiek ryska, jakikolwiek zadzior, który by wskazywał, że to jest tutaj, nie? Jeszcze sprawdzę w internecie na szybko, ale to już myślę zostawię. Zostawię to już dzisiaj tak jak jest. Sprawdzę sobie jeszcze w internecie, jak wygląda temat tych wałków do końca, żebym wiedział. Tak to już mam rozebrane i tak, więc myślę, że dnia kolejnego to już będzie po prostu Rozebranie całej głowicy, już tych wnętrzności, wałek, tych popychaczy i całej reszty, zrzucenie rozrządu i tam całego paska. Blokada, co? Blokada zostaje. Jedna tak samo jak i druga i będę to po prostu do końca już będę głowicę zrzucał, tak? Już myślę, że zostało mi chyba odpiąć tylko wiązkę tutaj od świec żarowych i tak jak mówię, rozrząd i głowica out. Także ja idę się ogarnąć i na dzisiaj to tyle. Także dziękuję za uwagę. Do następnego. Hej!